Film ten dedykuję stałemu i wiernemu widzowi, misterowi Oprawcy 76, który dość wzorowo i brawurowo sobie poradził z własną instalacją elektryczną. A tutaj na tym filmie pełna wymiana instalacji elektrycznej w kamienicy. I takie oto prace zostały wykonane. Wymiana wewnętrznej linii zasilającej od punktu podziału sieci razem z wymianą punktu podziału sieci, wymiana podstawy licznikowej, wymiana WLZ. WLZ był prowadzony pod tynkiem w rurze FI28 i ta WLZ ma charakter wymienialny. Jest wykonana z przewodu linkowego 10 mm² oraz jest też możliwość wykonania instalacji jako trójfazowej. W tym wykonaniu jest to instalacja jednofazowa i zabezpieczenie główne przedlicznikowe 25 A. I jest to wkładka topikowa cylindryczna 10 razy 38 mm. Montaż głównej rozdzielnicy w mieszkaniu. Samo mieszkanie ma około 65 m², dwa duże pokoje, kuchnia, łazienka. Tutaj instalacja elektryczna była wykonana kompleksowo. Dodatkowo w piwnicy uziom do tego mieszkania był wykonany trochę na skróty, bo był wykonany sondą uziomową wbitą w głąb gruntu 3 metry oraz odsuniętą od krawędzi budynku o 2 metry. Instalacja elektryczna w garażu wolnostojącym, który znajduje się poza tym mieszkaniem. Tutaj garaż został zasilony linią napowietrzną ASXSN samonośną 2 razy 25 mm². Sama instalacja w garażu jest w sumie dość skromna, ale na prośbę klienta.
Przewody tutaj zostały przeze mnie pozaklejane, przy czym zaznaczę, że pomagał mi tutaj sam klient, co pracę bardzo mocno przyspieszyło. Całość wykonawstwa instalacji elektrycznej to około 3 tygodnie. Czas wykonywania tych prac to przełom października i początek listopada 2022 roku i pomoc klienta, czyli inwestora w postaci bruzdowania pod przewody elektryczne, częściowe zaklejanie bruzd na przewody elektryczne, pomoc przy montażu linii samonośnej ASXSN oraz pomoc na bieżąco. I nie będę wspominać o takich rzeczach oczywistych jak przywiezienie mnie oraz moich narzędzi i rzeczy osobistych na miejsce pracy. Na czas wykonywania tej instalacji elektrycznej udało mi się zatrzymać na miejscu w mieszkaniu, co pozwoliło mi o dogodnych dla mnie porach zaczynać pracę i dogodnych dla mnie porach tą pracę kończyć.
Mówi Emiel Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro.
Dziękuję za uwagę. Był to ostatni odcinek z tej serii o wymianie instalacji elektrycznych. Pozdrawiam.